Witam! W naszym sklepie znajdziecie najszerszą gamę najlepszych samochodów dostępnych na rynku zabawek. Salon samochodowy Sprytnego Sama. Idealny pojazd dla każdego!
Cześć! Właśnie szukam dla siebie samochodu.
I trafiłaś we właściwe miejsce. Pozwól, że pokażę ci nasz asortyment. Oto uroczy, kompaktowy i zwinny samochód. Łatwo będzie nim zaparkować w mieście.
Jestem raczej typem dziewczyny, która lubi spędzać czas na powietrzu.
Wszystko jasne? W takim razie proponuję nowy terenowy SUV. Patrz, jaki ma kolor!
Wydaje mi się, że nie będzie mi w nim zbyt wygodnie.
No dobra, chyba wiem, co ci się spodoba. Suzan, czy byłabyś tak miła?
Z przyjemnością przedstawiam naszego jedynego w swoim rodzaju kampera. Ma wszystko, co potrzebne do komfortowego wypoczynku i relaksu.
Nie jest zbyt przestronny, ale ma za to niezwykle wygodną kuchnię studio oraz miejsce dla zwierzaka. Znalazł się też schowek na lody i pianki. Jej! A nadmuchiwany basen jest wliczony w cenę.
Wow, to jest to! To samochód moich marzeń. Chcę go, proszę sami.
Widzisz? Mówiłem, że potrafię dobrać samochód dla każdego.
Kochani, chcecie zobaczyć, jak samemu zrobić taki kamper? W takim razie zostańcie z nami. Jeszcze trochę? Okej, witajcie! Jak już się pewnie domyślacie, dzisiaj będziemy dużo rysować.
Oto wszystko, o co mnie prosiłaś, Sue. O!
Dziękuję, chyba. <laughs>
Sprawdźmy, czy zrobiłaś wszystko jak należy. Mhm.
Najpierw muszę wszystko pokolorować. O, proszę sami, oddaj to. Może zajmij się detalami? Wiesz, że będziemy ich dziś dużo potrzebować.
Już zacząłem i założę się, że skończę przed tobą.
Ha, przyjmuję wyzwanie. Wszystko jest tu takie małe. Pomogę sobie nieco, póki sam nie patrzy. Bzium!
Aha, widziałem to, Suzan! Oszukiwałaś!
Przepraszam, Sami, te elementy są takie malutkie.
Ta, podczas gdy ja pieczołowicie wszystko dekorowałem.
Tak twierdzisz? Przebiegły z ciebie glutek.
Ups! <laughs> Przyłapałaś mnie, Sue!
Dobra, zostawmy markery za sobą. Nasi widzowie i tak mogą używać innych kolorów. Lepiej przejdźmy do montażu. Pokaż, co masz.
Brum, brum! Sue, zobacz, jak udekorowałem kabinę!
Bardzo podoba mi się ten mały, uroczy kwiatek. Przykleimy tę część za pomocą taśmy dwustronnej.
Uważaj! Jest na to specjalna metoda! Auć!
Sami ma rację. Trzeba zostawić tu trochę miejsca, aby nasz pojazd mógł się zamykać i otwierać. Wkrótce zrozumiecie, co mam na myśli. Nawiasem mówiąc, prawie wszystkie elementy będą zamontowane w ten sposób.
Ojejku, uwielbiam, gdy w lodówce jest mnóstwo smakołyków!
Niestety będzie mała. Nie mamy tu zbyt wiele miejsca. A psik!
Słuszna uwaga, przyda się też miejsce na apteczkę. Powiedz, aha.
Racja, w przeciwnym razie trzeba by zabierać lekarza w każdą podróż. Wszystkie leki muszą być bezpiecznie schowane w szafce. I jeszcze małe drzwiczki. Bardzo łatwo je zamontować.
Gotowe!
Swoją drogą to ja wymyśliłem tę część. Nie żartuję, więc dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba.
A tutaj umieścimy małe akwarium. Bardzo ładnie.
Włóżmy do niego złotą rybkę.
Jaka ona malutka.
I nie jest zbyt dużo. <laughs>
Pozostaje tylko zawiesić drzwi do tej szafki. Tutaj również zrobiliśmy wcześniej wycięcie. I hop, świetnie! Sami narysował nawet magnesy na drzwiach lodówki. Są takie słodkie. Uwielbiam je.
To dla ciebie, jedz, mały.
Co robisz?
Karmię kota, żeby przypadkiem nie przyszło mu do głowy, by zjeść rybkę.
O, jakiś ty troskliwy. Dla niego też mamy specjalne miejsce w kamperze. A tu miejsce dla jego właścicielki. Super!
Suzy, znalazłem coś. Powiesimy te zdjęcie na ścianie?
Myślę, że lepiej trzymać je w tym pudełku. Patrz na to. Hop! Doskonale! Uśmiechnijcie się, kochani. Dostałam fuchę paparazzi. Ha, klik, klik. Kamera również trafia na swoje miejsce.
Glutkowa inspekcja z drogi! Aha, czegoś tu wciąż brakuje.
Chwileczkę, panie inspektorze. Muszę zamontować drzwiczki. Proszę, wszystko gotowe.
Nie wydaje mi się. Dopóki ja się za to nie wezmę, nic nie będzie zrobione.
Wow, to mapa! Spójrzcie na nią, kochani, i dajcie nam łapkę w górę. Pozostało nam tylko zamocować wszystkie drzwi z tyłu. Przyjrzyjcie się uważnie, jak to zrobić. No dobra, przechodzimy do kolejnej części. Brum, brum, nigdzie nie odchodźcie.
Ech, nie tak łatwo nieść i łóżko, i szafę.
Sami, proszę, ale to jeszcze nie jest całe łóżko. Przyniosłeś tylko zagłówek. Teraz zrobimy wygodne miejsce do spania w naszym kamperze.
Będziemy mieć dwa łóżka? Zrobiłem tylko jedną kołderkę.
Doskonale. Przymocujemy ją do tego elementu za pomocą taśmy dwustronnej. Pozwolę sobie jeszcze tylko dopracować te elementy. Zrobię kilka zdjęć i możemy skleić ze sobą obie części. Najpierw tutaj, a potem po drugiej stronie.
Orzeszku włoski! Przy tak wielowymiarowym projekcie nie potrzeba okularów 3D!
Łóżko trafia na swoje miejsce. Zawsze możemy je złożyć lub opuścić w ten sposób. A tu postawimy nocną szafkę, do której można schować opaskę na oczy.
Ulala, przysłał mnie Monsieur Magnifique! Ta piżama pochodzi z jego najnowszej kolekcji.
O, jaki zaszczyt! Tu będzie dla niej najlepsze miejsce.
A to ode mnie. Wielki mistrz nauczył mnie szyć stroje kąpielowe.
Cudownie! Zróbmy tu drzwi, żeby ich nie zgubić. Zamontujemy je tak jak poprzednie. I koniec! Wszystko gotowe.
Wygląda na to, że ktoś puka do ciebie z szafy.
Naprawdę? Zobaczmy. Patrz, jakie praktyczne małe kieszonki. Wiem, co można w nich przechowywać. Najpotrzebniejsze gadżety.
Jupi! W końcu możemy połączyć obie części kampera!
<laughs> No dobra, musimy tylko przykleić tutaj mały pasek papieru. No dalej Sam, ostrożnie, nie spiesz się. I mocno dociśnijmy. Super! O, wygląda pięknie. Nie mogę się doczekać, aby przyjrzeć się bliżej.
Nie, nie, najpierw sfinalizujmy zakup. Pospiesz się i dokończ nasz projekt, Sue!
Już się robi, szefie. Druga strona kampera jest prawie gotowa. Muszę tylko przymocować do niego wszystkie większe elementy. Jeszcze tu? Super!
Moje smaczne lody. O, hej, to nie fair! Gdzie ty się wybierasz? Nie złapiesz mnie, nie złapiesz! To moje lody! <laughs> Ha! Tada! O, no cóż, właśnie miałem go skosztować.
Chodź sami, dokończmy nasz projekt i pójdziemy coś przekąsić. Najpierw zjemy lody, a potem pyszne, jędrne pianki marshmallow. Chwileczkę, zrobiłam też stół. Gdzie są jego części?
Szukasz tego, Suzy?
O tak, dzięki! Stół wędruje na swoje miejsce. Tutaj. Piękny jest ten obrus. Sami, mógłbyś zamontować w tym miejscu kominek?
<laughs> Oczywiście, ale tylko dlatego, że jest zrobiony z papieru.
Zgadza się. Ogień to nie zabawka dla glutków i dzieci. Chyba że wygląda jak ten. Kominek też zasłonimy drzwiami. Będzie go można łatwo zamknąć. Super! Co powiedziałeś? Nie zrozumiałam.
Powiedziałem, że skończyłem część basenową. Sama zobacz.
Wow, a patrz na to! Leżak ma kieszonkę, w której można umieścić naszą lalkę. Pozostaje tylko złożyć wszystko razem. A, mamy nawet zadaszenie. Przed klejeniem trzeba zrobić jeszcze kilka zdjęć, żeby można było zamknąć projekt.
Suzy, to jest nudne. Pokaż widzom, jak wszystko skleić i bawmy się.
<laughs> Dobra, przyspieszam.
Czas wstawać, kochana. Twój pierwszy dzień w kamperze już się rozpoczął.
Dzień dobry. Najpierw musisz się przebrać. Nie możesz nosić piżamy przez cały dzień. Wyglądasz niesamowicie. Schowajmy twoją piżamkę do szafy. Co dalej? A tak, może sprawdzimy, co się dzieje w świecie. Ciekawe, co nowego u moich znajomych z Papiergrama.
Śniadanie ładuje baterię na cały dzień.
No to co wolisz? Fast food czy jajecznicę? Stawiam na zdrową dietę. Świetnie, w takim razie ta tacka będzie idealna. Wygląda super, dzięki.
Nie zapomnij nakarmić kota.
I naszej malutkiej rybki, tylko odrobinę. Wow, według mapy jestem w najbardziej malowniczym miejscu w okolicy. Świetnie! Warto więc zrobić kilka pięknych zdjęć. Powiedz się, sprytny szlam sam.
Ale upalny dzień. A może by tak wykąpać się w basenie? Zwłaszcza, że masz taki wspaniały strój kąpielowy. Zdejmijmy ci to i to. Wow, w tym kolorze ci do twarzy. Potrzebujesz tego? Nie, dziękuję. Okej, zostawimy to tutaj.
Szczęściara z niej. Jak tylko skończymy kręcić, też kupię sobie basen.
A może lody na deser? Wybierz swój ulubiony smak. Mamy tu również całą masę pysznych pianek marshmallow. I kiedy się ściemni, rozpalimy ognisko i je upieczemy.
Naprawdę musimy czekać, aż się ściemni? Znowu jesteśmy głodni.
Ty zawsze jesteś głodny, Sami. Kochani, podobał wam się nasz papierowy kamper?
Zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce.